Gdzie kryją się pułapki? Jeżeli e, słyszymy zasadę jedz mniej, to jaką mamy pułapkę tutaj? <clears throat> Jeżeli odżywiasz się w ten sposób i masz jeszcze mniej jeść,
No to niedożywienie.
W ogóle najprostsza droga do anemii.
dokładnie, brakuje żelaza, gdzie jest wapń? No to powiedzą Ci, że wypij dwie szklanki mleka, ale czy to wystarczy, jeżeli ty masz taką dietę, która tak bardzo destabilizuje równowagę w organizmie P H? Nie ma szans. A co to znaczy jedz mniej? No przecież wiele kobiet odżywia się tak, albo wręcz na śniadanie zje sobie jakąś tam kromeczkę, na obiad pewnie nic, bo nie ma czasu i na kolację liść sałaty. Co to znaczy jedz mniej? Właśnie to powinno być odwrotnie. Jedz więcej. Jedz żywność, która odżywia Twój organizm. Zamień jedzenie na pożywienie. Spożywaj takie produkty, które odżywiają Twój organizm. Zastanów się, czy to, co wkładasz do buzi, czy jest pokarmem. No bo jak popatrzymy tutaj, czy kawałek tortu jest pokarmem? Czy to jest fizjologiczny pokarm człowieka? Czy człowiek mógł taki pokarm znaleźć w naturze? To czym jest ten tort?
Zapychaczem, ale dobrym.
Zapychaczem, przyjemnością, rekompensatą e, jakiegoś stresu, e, aktem towarzyskim, tak?
Ja mam takie poczucie, że jest takie kulturowo po prostu taki obowiązek, że jak to dziecku, na przykład, jak
Tak.
Dziecko nie słodyczy.
to dziecku nie dasz na urodziny tortu,
No.
Tak.
tak? Ja mam wyrzuty od rodziny, że moje dziecko nie ma tortu na urodziny i ono się czuje gorsze, nie?
Moje dziecko wczoraj miało pierwsze urodziny i to będzie jadło tort? Nie, nie będzie jadło tortu.
No.
Ale jak to?
Mhm.
Mówię, może zdmuchnąć. Mówię, a w przyszłym roku zrobimy tort, nie wiem, jakiś, nie wiem, może szpinakowy.
No tak.
Coś pomyślimy, ale na pewno nie taki.
Snickers. Co tutaj jest? Wiecie, jak tak się popatrzy na tabelę wartości odżywczych, to Snickers ma tyle wapnia, co jedna szklanka mleka.
No.
Aha, czyli nie jest najgorszy, tak?
Wypłukuje was
Porcja pierogów. Czy to jest pokarm odżywczy dla człowieka?
Na chwilę.
No dobrze, ale jakie tam ma wartości? Co on tam ma? Białą mąkę.
Białą.
Jakie ona ma wartości odżywcze? Ser.
Ziemniaki.
Ser, ziemniaki, no.
I cebuli trochę.
Cebulkę.
Cebuli trochę jest.
Czyli dwie porcje warzyw.
Aha.
Jest warzywo?
<laughs> Jak...
Jest warzywo?
Jest tłuszcz.
Dwa nawet, nie?
Zobaczcie, jak my często wybieramy żywność, która nam smakuje, która nas w jakiś sposób uzależnia, e, która dostarczy nam przyjemności, ale która absolutnie nie jest żywnością, w sensie takim natury, tak? Czy widzieliście kiedyś sarnę wmucającą tort? Ona całe życie je tą trawkę, tak? Tygrysa, który nagle postanowił, że będzie wegetarianinem, nie będzie już polował? Ja tu nic absolutnie nie mam do wegetarian. Chodzi mi o to tylko, że myśmy przestali jeść żywność, która jest przeznaczona dla nas, która nas odżywia. A skupiliśmy się na produktach, które się składają tylko i wyłącznie z mąki, głównie z mąki, z cukru, z tłuszczów trans. Czyli produktów, które absolutnie nie są odżywcze. I jeszcze w tym wszystkim masz jeść mniej. Czyli masz przejść na dietę głodową. Czym się będzie różniła anorektyczka od osoby, która je takie rzeczy?
No, nie, nie mówcie, że niczym, tak? W kwestii odżywienia organizmu, no to słabo, tak? No tamta osoba, wiadomo, nie je nic e, i zero kalorii. Tutaj spożywasz kalorie, ale tak na dobrą sprawę, czy odżywiasz organizm? Nie. I osoba, która będzie jadła mniej i będzie jadła byle co, będzie chuda czy otyła?
Może być otyła.
Najczęściej będzie otyła, dlatego że pojawiają się stany zapalne, dlatego że spożywa materiał energetyczny, który jej nie jest potrzebny. Cały czas zasila się materiałem energetycznym. Jedz połowę, działa? Ta sama zasada. No jak masz zjeść połowę, jak ty już jesz tyle? Zamiast zjeść dziesięciu pierogów pięć? Dlaczego te najprostsze rozwiązania są najtrudniejsze? Dlatego nikt ci nie powie, zmień to, co jesz, na pożywienie. Zamień produkty na pożywienie. Jedz po to, żeby odżywić organizm, a nie po to, żeby sobie sprawić przyjemność, nie po to, żeby się zapchać, nie po to, żeby nie czuć głodu. To, co wkładasz do buzi, ma być twoim pokarmem. Taki jest cel spożywania. I takie powinny być rady, a nigdzie ich nie słyszę.
No bo kto się interesuje dietą tak przeciętnie? Ten, kto chce schudnąć.
Tak, a, a poza tym wiedza dietetyczna jest bolesna, bo nagle się okazuje, że wszystko, co wiemy od dziecka, czego uczyliśmy się w przedszkolu, jest nieaktualne, więc to się często spotyka wręcz z agresją.
Mało kto interesuje się, bo chce się prawidłowo odżywiać. Tak, nie ma przyjemności.
No to jak mam teraz nic nie jeść?
Mhm.
To najlepiej po prostu umrzeć, no bo powietrze jest nawet toksyczne.
Nie ma nic do jedzenia.
I tak w taki sposób się często ludzie bronią. Ruszaj się więcej, no najczęściej wtedy mamy stany zapalne, a poza tym, jak się ruszasz więcej, to jedz więcej. Ale nie więcej byle czego, tylko więcej odżywczych, bo przecież jak ktoś się rusza, to nie zużywa organizmu, nie potrzebuje więcej regeneracji, nie potrzebuje więcej antyoksydantów, nie potrzebuje więcej białka, tłuszczów, witamin. Potrzebuje. Dlatego po pierwsze zmień jedzenie na pożywienie, po drugie jak chcesz się ruszać, to się ruszaj, to jest super, nie? Ale taka zwykła, przeciętna aktywność nie wymaga jakiegoś specjalnego dowozu. Wyobraźcie sobie psa, który idzie na spacer. Czy ten pies, jak przychodzi ze spaceru, dostaje posiłek regeneracyjny i izotonika do picia? To dlaczego człowiek uważa, że jak pójdzie na pilates, jogę, to musi spożyć posiłek regeneracyjny?
No bo taka jest moda.
No taka jest moda. Ulegamy temu, co mówią nam reklamy. Nawet mam takie osoby, co jak pójdą na bardziej intensywny spacer, to się spytają, co po aktywności. A jaka była? No spacer. A przecież to jest normalna aktywność, to jest fizjologia nasza. My się po prostu powinniśmy ruszać na co dzień. Tak? To jest wpisane w nasze potrzeby. Sport i kalorie są najważniejsze. To spokojnie tym sposobem moglibyśmy się odżywiać tak, byle jak. Jeżeli ja jestem sportowcem, który ma zapotrzebowanie sześć tysięcy kalorii, wystarczy, że dodam sobie wszystkie te rzeczy i sześć tysięcy kalorii wpada. Jaki efekt? Wiadomo.
Pięć porcji węglowodanów w ciągu dnia. Zobaczmy, to już znamy, wielokrotnie to pokazywałam. Jeżeli my mamy, to jest podręcznik z medycyny, jeżeli mamy metabolizm taki, że od, od zera do czterech godzin po posiłku mamy stan sytości, to jest dla niektórych nierealne, nie? Stan sytości cztery godziny, to jest podejście medyczne, to jest podręcznik medycyny. Większość tkanek wychwytuje glukozę, to jeżeli my będziemy jeść pięć porcji węglowodanów w ciągu dnia. O której przeciętny Kowalski wstaje? Siódma? Dobra. Siódma to jest pierwszy posiłek. Ósma, dziewiąta, no dziesiąta to drugi posiłek, tak? Trzynasta, trzeci posiłek. Szesnasta, czwarty posiłek. Osiemnasta, dziewiętnasta, czasami jest później, piąty posiłek. I na każdy jesz węglowodany. Jeżeli my zjadamy posiłek, od zera do czterech jest stan sytości, to gdzie ty masz spalać tkankę tłuszczową? Ludziom się wydaje, że jak oni tak jedzą, a później tutaj na godzinę dwudziestą pierwszą pójdą do fitnessu, bo on jest czynny dwadzieścia cztery godziny na dobę, na jedną godzinę i ta aktywność fizyczna to jest spalonych pięćset kalorii na przykład, to że oni mają wielką aktywność fizyczną, a cały dzień siedzieli i jedli węglowodany na pierwszy, na drugi, na trzeci posiłek, na czwarty, na piąty. Zobaczcie, że jeżeli zjadamy posiłek i wyrzucamy insulinę, a tkanki wychwytują glukozę i następuje synteza glikogenu i trójglicerydów, czyli co? Odkładanie tkanki tłuszczowej. To co się stanie z pokarmem z siódmej, dziesiątej, trzynastej, szesnastej, dziewiętnastej? Gdzie pójdzie? W tkanki tłuszczowe. No co, pójdzie w glikogen? Jak ty siedzisz? Glikogen się zużywa kiedy? Kiedy jest mega intensywna aktywność beztlenowa, tak? Wtedy się zużywa glikogen. Powiedzmy, że tutaj idziesz na siłownię, zużywa się glikogen? Słabo. Pójdziesz na jogę, zużywa się glikogen? Słabo. Pilates? Słabo. Jak pójdziesz pobiegać? No, to zależy. Myślisz, że będziesz biec tak szybko, jakby cię ktoś gonił? Myślę, że nie, nie? Skoro cię nikt nie pilnuje, nie są to zawody, to pewnie nie. Albo nie, nie cały czas. To to wszystko, co tu zostaje zjedzone, idzie do tkanki tłuszczowej. A ludzie myślą, że idzie i gdzie? I gdzie? Gdzie idzie?
Nie wiem, do mózgu.
Do mózgu. Myślą, że to jest im niezbędne, ponieważ oni potrzebują myśleć. Ile potrzebuje mózg do tego, żeby dobrze funkcjonować?
Bardzo niewiele.
Około stu do stu trzydziestu gramów węglowodanów.
Jeżeli my cały dzień jemy produkty węglowodanowe, to myślicie, że zjadamy tylko tyle? Na pewno zdecydowanie więcej. A poza tym, jak pokazuję takie krzywe cukrowe insulinowe, to ludziom skacze cukier w pierwszych pół godziny i w godzinę już mamy cukier w normie, czasami, tak? Jak ktoś ma hipoglikemię reaktywną. Czyli co się stanie z tym cukrem, który tu spożyje? Na przykład herbata z cukrem. Po pół godzinie ten cukier będzie w tkance tłuszczowej, a twój organizm dalej będzie wytwarzać insulinę. To on skorzysta z tego zapasowego, z tej zapasowej tkanki tłuszczowej? Powiedzmy, że zjadłeś cukier tu, nie? Herbata plus cukier. trzydzieści minut i gdzie jest cukier? Tu, w tkance tłuszczowej.
Ale ta insulina cały czas tam przez, do tych czterech godzin jest? Ona jest jakby zaczęta przez cukier i
Tak, to widać po krzywych cukrowych, insulinowych, jak ta insulina zaczyna się wytwarzać. Ona najczęściej w pierwszych trzech godzinach jest wysoka. U niektórych osób po drugiej godzinie zaczyna spadać.
nawet jak już cukru nie ma, jakby, bo on już
I to jest problem, że u niektórych osób wytwarza się insulina, pomimo że cukier już jest bardzo nisko, powodując hipoglikemię i co? Konieczność zjedzenia kolejnej porcji pokarmu. To jeżeli po tej godzinie, po pół godzinie cukier jest zapakowany w tkankę tłuszczową, to zostało dla mózgu czy nie? Co się stanie, jeżeli zjemy na pierwszy posiłek węglowodany, tak dużo tych węglowodanów i idziemy do pracy?
nie możemy myśleć.
Najczęściej tak jest.
Kawka, kawa.
Spać nam się chce, kawkę pijemy sobie, nie? Walczymy o przetrwanie, to sobie Facebooka sprawdzimy, może nam się trochę pomoże. Generalnie jest to walka. Walka przez cały dzień. Najczęściej ulegamy, nie dajemy rady wytrzymać, więc pojawiają się drożdżówki, inne rzeczy. Zobaczcie, raz sobie coś skubniesz i później cały dzień już tak leci. Nie mówię tutaj o zbożach, bo one tam raczej tak nie działają, ale takich cukrach prostych, tak? Taki kawa z mlekiem też tak może zadziałać, ale generalnie cukier, drożdżówka jakaś tam, takie coś, co ma dużo słodkiego, lukier, e, czy jakiś napój słodki, kola, energetyki, cokolwiek.
Nawet kawa z mlekiem, tak?
Okej, a jak zamiast tej herbaty z cukrem y, zjemy, nie wiem, y, płatki y, owsiane, kaszę jaglaną, tak?
Mhm.
Też węglowodany.
I to jest bardzo indywidualna sprawa. Jeżeli ktoś ma rozregulowaną gospodarkę cukrową, to najprawdopodobniej potem też będzie mu się chciało spać.